Międzynarodowa wystawa maszyn, artykułów oraz technologii sadowniczych FRUITAKADEMIA Show. Organizatorem tej imprezy był Zakład Zaopatrzenia Ogrodniczego w Warce wraz z Fruit Akademią, Mazowieckie Centrum Maszyn Sadowniczych oraz Urząd Miasta Tarczyna. Patronem medialnym tej imprezy było wydawnictwo Hortpress, wydawca m.in. miesięczników Sad Nowoczesny oraz Owoce, Warzywa i Kwiaty.
Tegoroczna druga już edycja wystawy maszyn, urządzeń i technologii sadowniczych FRUITAKADEMIA Show była bardzo udana. Wśród wystawców mieliśmy podwojenie liczby firm, które były z nami na tej wystawie. Także dużo więcej maszyn było prezentowanych niż za pierwszym wydaniem. Szacujemy, że w ciągu tych 2 dni odwiedziło nas około 4000 osób. Pogoda dopisała i można było te wszystkie maszyny, urządzenia zobaczyć w pracy, przyjrzeć się im z bliska. Były prezentowane też zupełnie nowe osiągnięcia techniki, traktor zdalnie sterowany, platformy samojezdne do zbierania owoców. Myślę, że takich nowinek technologicznych było sporo i nasi klienci mogli się z nimi zapoznać.
Stworzyliśmy z kolegami system zdalnego sterowania do ciągników, który umożliwia nam sterowanie wszystkimi funkcjami jazdy traktora Ursus C330. Jednakże system ten możemy zainstalować do praktycznie wszystkich ciągników sadowniczych. System ten umożliwia nam sterowanie sprzęgłem, hamulcem, gazem oraz kierownicą. Możemy również odpalać traktor. Do sterowania systemem służy nam taki oto panel sterowniczy. Tu jest, skręcamy kierownicą, tu zapalamy silnik, regulacja obrotów silnika, jazda, stop, zasilanie i co najważniejsze w tym systemie, stop bezpieczeństwa, czyli jak coś się stanie, przyciskamy stop, traktor się zatrzymuje. 4 takie przyciski zostały umieszczone również na traktorze, z tyłu, z przodu i każdy po bokach. Prezentowany system jest wersją prototypową. Pełną produkcję rozpoczynamy za około 2 miesiące. Jest on dedykowany głównie do platform sadowniczych, takich jak tu widać. Eliminuje on osobę, która musiałaby siedzieć na traktorze i nim sterować. W obecnych czasach, przy obecnych kosztach produkcji, każda osoba jest tak naprawdę sensowna.
W czasie trwania wystawy odbyły się imprezy towarzyszące. Pokazy terenowe ciągników New Holland, Landini, Lamborghini, Goldoni, Case oraz Kubota. Przejazdy z manewrowaniem wyznaczoną trasą, próby zręcznościowe. Każdy mógł je zobaczyć i wypróbować. W czasie przejazdu przedstawiona była przygotowana przez wystawców charakterystyka techniczna pojazdów.
Prezentujemy tutaj kosiarkę. Można ją wyposażać także w dodatkowe osprzęty typu szczotka, pług do odśnieżania. Jest to kosiarka międzyosiowa z pojemnikiem na trawę i z możliwością mechanicznego władowania tejże trawy na przyczepę. Ta kosiarka jest wyposażona w silnik trzycylindrowy, wolnossący o mocy 23 konie mechaniczne, napęd hydrostatyczny, czyli bez skrzyni i sprzęgła zmieniamy kierunki jazdy. Urządzenie o dużej wydajności, bardzo małym spalaniu, oszczędne w pracy.
Na wystawie nie zabrakło też firm dostarczających środki ochrony roślin. Oczywiście można też było zapoznać się z ofertą firm nawozowych. Imprezie towarzyszyły też wykłady specjalistów z Instytutu w Skierniewicach, SGGW z Warszawy oraz Fruit Akademii.
Przygotowania zabiegu. Dodatkowe informacje zawsze znajdują się w etykiecie instrukcji obsługi, a zostaną przeniesione po prostu w pewnych wytycznych
More and more sucrose containing form after flowering time magnesium and
Jak się konsumuje.
Znajdujemy się na drugiej już edycji spotkania organizowanego przez Zakład Zaopatrzenia Ogrodniczego w Warce w Tarczynie, w Centrum Grójeckich Sadów. Trzeba przyznać, że to fantastyczny pomysł, bowiem możemy tutaj obejrzeć maszyny nie tylko jak stoją, ale także jak pracują.
Wystawiają się tutaj prawie wszyscy liczący się dostawcy maszyn, a także środków produkcji dla sadownictwa. Pewną ciekawostką są stare ciągniki, stare maszyny, stary sprzęt. Natomiast mnie osobiście najbardziej zainteresował opryskiwacz Huragan, który wszedł do historii polskiej techniki ochrony roślin, bo dzięki tym opryskiwaczom opracowanych przez nieżyjącego już pana Tadeusza Wojniakiewicza można było uprawiać te odmiany i chronić te odmiany, które były bardzo trudne w ochronie. Proszę Państwa, ale obok tych elementów historycznych mamy też i supernowoczesne maszyny, chociażby opryskiwacze. Mnie najbardziej zainteresował opryskiwacz dwuwentylatorowy do ochrony wysoko prowadzonych sadów, tych, w których sadownicy uciekają w górę z drzewami przed przymrozkami. Mamy również prezentowane platformy do zbioru, które cieszą się dużym zainteresowaniem, chociażby związanym z tym, że ciężko z drabiny zbierać owoce, zbierać szczególnie jabłka z wysoko prowadzonych drzew. Goście dzisiejszej imprezy mają możliwość uczestniczenia także i w seminarium. Także i ja w swoim wystąpieniu będę chciał przedstawić sprawy związane z wyborem właściwego opryskiwacza. Czym powinien się charakteryzować nowoczesny opryskiwacz? Czeka nas pewien przełom, bowiem w Instytucie opracowaliśmy opryskiwacz o asymetrycznej regulacji wydajności powietrza. Także dzięki temu sadownik będzie miał zupełnie nowe, a nieznane dotąd możliwości korygowania strumienia powietrza w ten sposób, że wykonując zabieg podczas bocznego wiatru będzie można pod wiatr dmuchnąć nieco więcej powietrza. Także myślę, że tego rodzaju imprezy, z jednej strony wystawa sprzętu, ich pokazy, a z drugiej strony część seminaryjna na trwałe weszły do kalendarza imprez sadowniczych, które odbywają się w kraju.
Patronem pokazu retrociągników był Paweł Wiadrowski, prezes Mazowieckiego Centrum Maszyn Sadowniczych z Warki.
Jesteśmy przy części zabytkowych ciągników, która została zorganizowana przez Klub Miłośników Starych Maszyn i Ciągników Rolniczych, którego siedziba jest w Lipnie.
My ze swojego małego muzeum, które znajduje się pod Warką, przywieźliśmy 9 sztuk ciągników, a obecnie znajdujemy się przy najnowszym naszym nabytku marki Guldner. 16-konny, posiada kosiarkę listwową do koszenia zboża lub siana. W zeszłym roku zaprezentowaliśmy w Tarczynie po raz pierwszy ten oto ciągnik Ursus C45 z 1949 roku. Jest to nasz ciągnik, którym się najbardziej chlubimy, ponieważ jest to pierwsza polska produkcja produkowana w Warszawie. A tu mamy kolejny ciągnik polskiej produkcji Dzik 21. Też został odnowiony niedawno, nie pracował w nim silnik. Znajdujemy się przy najstarszym ciągniku dzisiejszej wystawy. Jest to Lanz Bulldog produkcji niemieckiej z 1938 roku. Jest to wzór do produkcji Ursusa polskiego C45. Ten egzemplarz jest pana Mariusza Nowaka z naszego klubu. Ciągnik pracował w Polsce, ale został doszczętnie zniszczony i był składany z poszczególnych elementów. Więcej takich maszyn możemy podziwiać na wystawie w miejscowości Wilkowice w gminie Lipno, na którą serdecznie zapraszam.
Konkurencja traktor pulling polega na ciągnięciu przez maszynę platformy. Jej przednią oś stanowi szeroka płoza, a tylną koła. Na platformie znajduje się ruchoma skrzynia wypełniona piaskiem, która podczas jazdy za pośrednictwem systemu przekładni przesuwa się w stronę przedniej osi, wywierając coraz większy nacisk na płozę. Wygrywa ten ciągnik, który najdalej przeciągnie platformę z przesuwającym się na niej pojemnikiem. W konkursie retrociągników najlepszy wynik osiągnęły Zetor Super 50 o mocy 50 koni mechanicznych oraz Ursus C45 z 1949 roku o mocy 45 koni. Natomiast ze współczesnych Goldoni Energy 80 oraz Case JX 1095N, który pokonał najdłuższy dystans z biorących udział w pokazie maszyn.
Będziemy na pewno organizować następną edycję w przyszłym roku, także na trzecią wystawę maszyn i urządzeń sadowniczych FRUITAKADEMIA na pewno zaprosimy na przyszły sezon. W jakiej to będzie lokalizacji ogłosimy w stosownym czasie.
Mamy nadzieję, że Międzynarodowa Wystawa Maszyn, Artykułów oraz Technologii Sadowniczych FRUITAKADEMIA Show na stałe wpisze się do kalendarza imprez sadowniczych.